Koncepcja tak zwanych niebieskich stref związanych z długowiecznością to oszustwo? Przez ostatnie dekady, gdy myśleliśmy o długowieczności, najczęściej do głowy przychodziły nam właśnie niebieskie czy też błękitne strefy, czyli kilka miejsc na świecie, gdzie było wyjątkowo wielu stulatków, czy też superstulatków, czyli osób, które dożywały ponad sto lat w odsetku populacyjnym. Te strefy występują na wielu różnych kontynentach, w Ameryce Północnej, w Kalifornii, w Ameryce Południowej, na Kostaryce, w Europie, w Grecji i na Sardynii, czy też na wyspie Okinawa w Japonii. I zachowanie, odżywianie, aktywność fizyczna, czy też nawet podejście mentalne tych ludzi w ostatnim czasie definiowało to, jak podchodzimy do długowieczności, czyli co powinniśmy robić w życiu, żeby zadbać o swoją długowieczność i żyć długo. I wiele elementów dbania o to zdrowie jest rzeczywiście zgodne z tym, co potwierdzają inne badania naukowe, na przykład to, żeby się nie objadać i utrzymywać prawidłową masę ciała, to, żeby się dużo ruszać, chociaż tutaj jest taki zgrzyt, ponieważ w tych niebieskich strefach mówi się o tym, żeby nie trenować, tylko żeby się ruszać, że to jest jakby oddzielne i niekoniecznie trzeba przeznaczać czas na wyznaczony trening, tylko po prostu się ruszać w ciągu dnia. Bardzo dużo mówi się o wsparciu społecznym, o tym, żeby należeć do społeczności, żeby mieć swój cel też w życiu, takie aspekty mentalne to jest bardzo istotne tutaj pod względem właśnie takiej długowieczności. No ale są też takie koncepcje, które są trochę już bardziej kontrowersyjne, przede wszystkim spożywanie alkoholu, gdzie w większości tych niebieskich stref spożywa się dosyć sporo alkoholu, jeżeli mówimy o takim wpływie na zdrowie. Najczęściej wina, zarówno Grecja, wiadomo, Włochy, ale też Okinawa i inne regiony tutaj są często powiązane też ze zwiększonym spożyciem alkoholu, w szczególności wina. No i ten koncept nie do końca już łączy się z taką standardową długowiecznością, zwłaszcza że to nie były takie ilości jak na przykład pół lampki wina, tylko część, często znacznie więcej. Inne czynniki, które wyróżniały niebieskie strefy, to mniejsze spożycie mięsa czy produktów pochodzenia zwierzęcego i opieranie się w dużej mierze na diecie roślinnej i duże metody redukcji stresu, czy też po prostu odpoczynku, odcinania się od tego stresu i to zarówno poprzez wsparcie społeczne, poprzez spędzanie czasu z innymi, z bliskimi, ale też tak, także taki czas na wyciszenie, na spokój, gdzie prawdopodobnie ten aspekt zmniejszania odczuwanego stresu jest tutaj bardzo istotny. Niestety badania naukowe w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaczęły bardzo mocno podważać zasadność tych stref niebieskich i przede wszystkim tego, że rzeczywiście te osoby żyły dłużej, bo jedna kwestia jest to, że prawdopodobnie większość rzeczy, która jest wyciągnięta z tych niebieskich stref, tak w teorii wyciągnięta, yy, czyli właśnie te zdrowe odżywianie, nieobjadanie się, prawidłowa masa ciała, yy, ruch, czy też redukcja stresu i wsparcie społeczne, to prawdopodobnie rzeczy, które jak najbardziej dbają o nasze zdrowie, chociaż czy pomogą nam dożyć stu lat, no to to już jest kwestia zupełnie inna, którą poruszę na koniec. Ale okazało się, że po pierwsze przede wszystkim mnóstwo osób, które uznawane były za stulatków czy za superstulatków, niestety już od dawna nie żyje i występuje mnóstwo błędów. I tutaj pytanie, czy to są celowe błędy, czy nie, ale po prostu wiele osób, które już od dawna nie żyło, były uznawane w tych badaniach za osoby żyjące, które Bardzo mocno zawyżały te statystyki i okazało się to zarówno w Europie, na Okinawie, w Japonii to już bardzo, bardzo mocno te dane się także zmieniły i tak samo w Kalifornii. Oczywiście tutaj też jest taki problem, że ponad sto lat temu, na początku dwudziestego wieku, a być może jeszcze w dziewiętnastym wieku, wiadomo, że dane urodzeniowe, to ile kto miał lat, kiedy dokładnie się urodził, oczywiście nie były zbyt dokładne i tutaj jest pewne, pewna możliwość błędów. Pytanie z drugiej strony, czy to nie była też celowa manipulacja. I tutaj trzeba zaznaczyć, że twórca koncepcji tych Blue Zones, tych niebieskich stref, oczywiście założył spółkę, która promuje te niebieskie strefy, która sprzedaje różne produkty, no i promuje je także w mediach, bo na ten temat był i dokument na Netflixie. I oczywiście, tak jak zapewne większość z Was słyszała o tej koncepcji niebieskich stref, właśnie od twórców tych, yy, tego badania, od twórców, którzy wymyślili te niebieskie strefy i którzy w ten sposób promują różne rzeczy związane z długowiecznością. I tutaj, gdy badacze przyjrzeli się tym danym, okazało się, że na przykład właśnie na Okinawie, ale także w Grecji i w Sardynii, osoby z tych stref niebieskich, właściwie tam występuje mniej stulatków na sto tysięcy osób niż w innych regionach tych krajów, a w Stanach Zjednoczonych okazało się, że od czasu, gdy wprowadzono te birth certificates, czyli te takie akty urodzenia, gdzie rzeczywiście było podane, kto kiedy się urodził, to jak mamy dane przed tym, to okazuje się, że zanim pojawiły się te certyfikaty urodzenia, to mamy mnóstwo stulatków, a jak te certyfikaty urodzenia się pojawiły, to nagle tych stulatków jest bardzo niewielu, nawet mniej niż w innych regionach kraju, więc niestety te dane po prostu są yy, niedokładne i cała ta strefa, te, te niebieskie strefy prawdopodobnie są albo błędem, albo oszustwem. No i kolejna bardzo kluczowa kwestia. Oczywiście w przypadku niebieskich stref zaczynamy obserwację osób, które dożyły już bardzo sędziwego wieku, czyli powiedzmy co najmniej dziewięćdziesięciu pięciu czy stu lat, no i obserwujemy, jak oni się zachowują w tym momencie, czyli na przykład teraz właśnie spożywają to wino, czy mają jakąś redukcję stresu, czas dla siebie, wsparcie społeczne i tak dalej, ale nie jesteśmy w stanie ocenić, jak to wyglądało przez ostatnie dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt czy też osiemdziesiąt lat, co oczywiście miało wpływ na całe ich życie i tutaj jest to po prostu ta, te dane obserwacyjne z ostatniego czasu, ewentualnie dane ankietowe, czyli osoby mogły wypełniać dane na temat tego, jak na przykład się odżywały, odżywiały w ciągu życia, co jak wiemy jest bardzo niedokładne, bo większość z nas nawet nie wie, jak odżywiało się dwa tygodnie temu, co dwa tygodnie temu jedliśmy na śniadanie, nie mówiąc o tym, jak odżywialiśmy się pięćdziesiąt lat temu. Ale to, do czego dochodzimy obecnie, to jeżeli chodzi o długowieczność i życie przede wszystkim powyżej dziewięćdziesięciu czy nawet już stu, stu dziesięciu lat, to to, co ma największy wpływ, to niestety są to geny. Obecnie nie ma takich metod, które rzeczywiście przedłużyłyby nasze życie o pięć, dziesięć, piętnaście lat. Tu w teorii oczywiście wiele osób mówi o czy jakichś środkach, suplementach, lekach, które mogą to życie przedłużać. Na ludziach nie jest to udowodnione. Tutaj z takich obiecujących substancji, które mogą rzeczywiście wpływać na długowieczność, no to jest rapamycyna i ewentualnie metformina, chociaż metformina jest daleko w tyle ze względu na swoje różne y, skutki uboczne, ale na tę chwilę, jeżeli my w rodzinie od dwóch, trzech pokoleń nie mieliśmy nikogo, kto dożył na przykład osiemdziesięciu lat, to szansa, że my dożyjemy stu lat ze względu na zdrowy styl życia, czy jakieś substancje, czy inne rzeczy, jest oczywiście bardzo, bardzo niewielka. Z kolei, jeżeli od wielu pokoleń wstecz mamy osoby w rodzinie, które dożywały stu lat, stu dziesięciu lat, no to mamy oczywiście ogromne szanse, że tego sędziwego wieku dożyjemy. I tutaj stąd też bardzo często biorą się te anegdoty, że mamy ba- babcię, dziadka czy kogokolwiek, kto dożył stu lat na przykład, no i w życiu nie był specjalnie, nie, nie prowadził zdrowego stylu życia, palił papierosy, czy spożywał alkohol w większej ilości, czy też spożywał niezdrowe jedzenie i tak dalej, i tak dalej, nie ruszał się, nie trenował, czy miał dużo stresu. I te osoby po prostu mają tak, taki, taką loterię genetyczną wygrały, że one rzeczywiście do, dożyły tych, mm, takiego wieku mimo swojego stylu życia. Dla standardowej osoby oczywiście nie będzie ten styl życia zdrowy. No i jeżeli rzeczywiście ktoś takie geny ma, to ma ogromną szansę, żeby tego wieku dożyć. I to też y, są takie badania na różnego rodzaju takich zamkniętych społecznościach, gdzie po prostu od dawna występują y, zdecydowanie starsze osoby i patrzy się, y, właśnie obserwuje, jakie mają oni geny, czy jaki mają styl życia. I bardzo często te osoby, które dożywają stu lat, wcale tego zdrowego stylu życia nie mają, ale jeżeli ich dziadkowie, rodzice, y, pradziadkowie dożyli właśnie stu, stu dziesięciu lat, no to oni tak mają ogromne szanse na dożycie tych ponad stu lat. I tutaj właśnie jeden z naukowców, który bada też wpływ metforminy na długowieczność, właśnie takie zamknięte, takie mm, wąskie społeczności y, różne bada i sprawdza właśnie, dlaczego oni dożywają tych tak, tak sędziwego wieku. A co obecnie wiemy na temat długiego życia, długowieczności, optymalizacji tak naprawdę ryzyka naszego, naszej śmierci? To przede wszystkim powinniśmy zapobiegać tym chorobom, które są zdecydowanie najczęstszą przyczyną śmierci, na przykład w Polsce, ale też na świecie, i to są oczywiście choroby sercowo-naczyniowe. I tutaj odpowiednie badania ciśnienia krwi, cholesterolu L D L, chociaż najlepiej A P O B, L P A, czyli czynnika genetycznego, są to najważniejsze rzeczy, które możemy kontrolować, optymalizować, żeby zmniejszać ryzyko y, tych chorób. To jest absolutnie kluczowa kwestia, szczególnie jeżeli w naszej rodzinie osoby wcześniej umierały na różnego rodzaju problemy właśnie z układem sercowo-naczyniowym. Druga kwestia to są y, optymalizacja też w ogóle wszystkich badań pod, pod względem długowieczności. To jest zupełnie inna kwestia, o której też mówię w swoich kursach, bo y, jest, są wyniki badań, które są powiązane, wyniki badań naszych krwi, które są powiązane z długowiecznością i tutaj zarówno dla insuliny, dla trójglicerydów, czy dla R D W na przykład, monocytów czy W B C mamy optymalne normy, które są związane z najmniejszym ryzykiem śmierci i to, że wyniki mieszczą się w normie, nie zawsze wspiera naszą długowieczność czy optymalizację naszego zdrowia, więc to jest oczywiście kwestia też kluczowa. Są też markery, które rzeczywiście mogą wpływać na naszą długowieczność i które są związane ze zmniejszonym ryzykiem śmierci i które rzeczywiście są istotne. Ostatnio wyszły badania, że jeżeli chodzi o spowalnianie naszego starzenia, czyli to, ile w rok się starzejemy, poprzez takie zegary biologiczne, które mierzą to starzenie się rzeczywiście biologiczne naszego ciała, to jednym z najlepszych y, suplementów czy rzeczy, które mogą te starzenie hamować, jest suplementacja omega trzy z witaminą D trzy i to jest właściwie najbardziej podstawowa rzecz, którą można polecić. Trudno powiedzieć, żeby N M N czy inne suplementy, na przykład witamina B trzy czy błękit metylenowy wspierały długowieczność, bo o tym się obecnie mówi, ale badań na ten temat dobrej jakości niestety nie mamy. Ale takim prawdopodobnie jednym z najważniejszych czynników związanym, związanych z długowiecznością, związanych z zmniejszonym ryzykiem śmierci jest V O dwa max, czyli można powiedzieć tak ogólnie po prostu wydolność. I dlaczego ten czynnik jest taki wspaniały, taki dobry i taki obiektywny? Ponieważ jeżeli chcemy sobie zwiększyć stężenie witaminy D trzy czy omega trzy w naszym ciele, czy też obniżyć stężenie cholesterolu czy innych rzeczy, bardzo często jesteśmy w stanie zrobić to dosyć szybko poprzez jakąś interwencję, czy suplementację witaminą D trzy, czy omega trzy, czy ewentualnie zmiany w diecie, czy też jakieś leki i farmakologię. Jeżeli chodzi o y, zwiększanie V O dwa max, to jest to ten marker związany z długowiecznością, którego nie da się oszukać tabletką, którego nie da się oszukać w ogóle w żaden inny sposób, poza ciężką pracą. I tutaj wykazano, że osoby, które mają wyższe V O dwa max, mają zdecydowanie mniejsze ryzyko śmierci, potencjalnie mogą żyć dłużej i wydaje się, że T V O dwa max jest jednym z najważniejszych czynników, który wpływa na naszą długowieczność. Jeżeli chodzi o pomiar V O dwa max, możemy go wykonać na ergospirometrii, po prostu takim badaniu w warunkach laboratoryjnych. Możemy to też mierzyć za pomocą różnego rodzaju zegarków czy urządzeń, na przykład ja mierzę to za pomocą Garmina i przez ostatnie pół roku udało mi się T V O dwa max z, z, ze swoim V O dwa max dla swojej mm, kategorii wiekowej wie, wejść do dziewięćdziesiątego piątego centyla, czyli mam V O dwa max wyższe niż dziewięćdziesiąt pięć procent populacji właśnie w moim wieku. To poprzez właśnie bardzo dużo biegania i mierzenie sobie V O dwa max na przykład za pomocą zegarków, ponieważ zegarki y, czy różne urządzenia tego typu takie domowe y, dosyć dobrze mierzą V O dwa max, jeżeli rzeczywiście regularnie trenujemy. Oczywiście mierzą te V O dwa max do sportu, y, który uprawiamy, tak? Bo jeżeli ktoś jeździ na rowerze, no to to V O dwa max będzie dostosowane do jazdy na rowerze. Jeżeli ktoś biega, to będzie to dostosowane do biegania, ale u mnie te wyniki z ergospirometrią były bardzo zbliżone. Więc dbanie o takie czynniki jak V O dwa max, wydolność nasza, ale także siła czy masa mięśniowa, bo te czynniki są także bardzo mocno związa- związane z ryzykiem śmierci i z długowiecznością, prawdopodobnie wpłyną na nas najlepiej. I oprócz tego praktycznie absolutnie kluczowym markerem jest to, jaką mamy masę ciała. Tutaj oczywiście masę ciała najczęściej określamy jako B M I, bo to jest naj-, najprostszy populacyjny wskaźnik tego, czy mamy prawidłową masę ciała, czy nadwagę, czy otyłość. Idealnie jest mierzyć albo poziom tkanki tłuszczowej, albo na przykład stosunek talii do bioder, bo te markery troszeczkę lepiej mówią na tym, o tym, czy mamy otyłość brzuszną i czy mamy więcej masy mięśniowej, czy, y, tkanki tłuszczowej, ale utrzymywanie prawidłowej masy ciała to obecnie też jeden z najważniejszych czynników wpływających na nasze zdrowie i długowieczność i po prostu jeżeli mamy nadmierną masę ciała, a w domyśle nadmierną tkankę tłuszczową, to to będzie prowadzić do wszelkich chorób chronicznych i będzie wpływać na nasze zdrowie bardzo negatywnie. Ja już dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat długowieczności, biohackingu, to zapraszam Cię do zapisu do darmowego newslettera, który wysyłam co tydzień właśnie na temat optymalizacji zdrowia, długowieczności czy pracy mózgu. A jeżeli chcesz, żebym opisał któryś z tematów szerzej, o którym mówiłem w tym filmie, na przykład jak poprawić V O dwa max, czy jakie inne czynniki związane są z długowiecznością, to napisz w komentarzu i chętnie się do tego odniosę. Do zobaczenia.